I witam ponownie w Zagrajmy w Metroid Zero Mission. Teraz będziemy sobie lecieć z koksem dalej. Już zdobyliśmy rękawiczki samoprzylepne i możemy koksić dalej. Naprzód. Pójdziemy sobie teraz do Norfair ponownie. Ja sobie tylko jeszcze zbiorę coś tam, bo pewnie jest. No i tutaj mamy tych Crazy Frogów, ja ich tak nazywam. O, mało brakło. Niedobrze, co mnie tak atakujecie? Znowu nic nie mówię, bo nie wiem co mówić. Może to, że rakiety sobie wezmę, ale to nic ciekawego. Ho, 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 ho. Jakieś dźwięki wyjące w muzie. Muza zajebista. Nie wiem, może świątynia Buddy czy coś w tym rodzaju. No i świetnie. Jak ja go mam teraz rozwalić? Widzicie, nie mogę atakować. Tyloma przyciskami. Więc go ominę, bo się nie da. Tak twórcy zrobili nam psikusa.
Oj, nieładnie. Nieładnie, nieładnie, no nieładnie. Dlaczego mi takie psikusy robicie? Nie chcę rakiet, tylko chcę życia. Bo zaraz naprawdę może mi się sprzedać. Świetnie. Świetnie, zaraz mnie zabije. Poczekam, aż ten przejdzie, żebym czasem nie spadł. O, przestał pikać. No nie. No. Dobrze, że potrafię odbijać się od ścian. I mamy Ice Beam. Będziemy bawić się w zamrażacza. O, tutaj sobie doładuję. Super. Znowu Pepsi. O. Niedobrze. Tu mam jeszcze save'ik, a doładuję. Co mi tam? No, come on, chodź tu, przyjemniaczku. I kolejny questik. Co to będzie? Bo teraz już nie wiem. Aha, tutaj. No, to teraz będziemy szli do pierwszego przyjemniaczka, którego właśnie tutaj widzicie. O, ho, ho. Trochę dużo was tutaj jest. A, tutaj sobie muszę tu wejść. Oj, niedobrze. Nie wiem, czy mi się uda. No niestety. Może tak. O, już lepiej. No co jest? Gdzieś tu powinna być jakaś bombka. O właśnie.
Może tutaj też tak zbiorę ostro jak w Metroid Fusion amunicję. A nie w tym momencie. O, tu uciekam. Bo to jest niebezpieczna temperatura. Teraz idziemy koksić z powrotem na górę, w dół. Znaczy się w górę, w dół. Coś źle mówię. No puszczaj się tej poręczy, no. Oj, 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 oj. Niedobrze. Dobra, nie będę sejwować. I lecimy w górę. I co to będzie? Co to będzie? Czy tu coś będzie? Niestety nic. To też nas zrania, to takie dziadostwo. Nie wiem, co to jest, gorące źródła. Ale później już nas nie będzie ranić, tak samo jak lawa. Ale jest pewna rzecz w tej grze, która zawsze zrani nas. Taki jakiś radioaktywny kwas, czy coś takiego. Nie wiem, co to dokładnie jest. I teraz jak? Aha, dobra. Lecimy piłeczką na sam dół. Będzie najskuteczniej omijać przeciwników. O, przy okazji sobie doładuję. Przynajmniej mam blisko doładowanie. I teraz tak, czy dobrze idę? Chyba dobrze, na moje oko. Gdzieś tutaj. Oj, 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 nie jest dobrze. Oj, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Chodź tu. Muszę się podleczyć od ciebie.
Ale zadupca ta winda. I kolejna przydupcona muzyka. Ona się do dupy zaczyna. Czekajcie. Tu coś widzę, bo mi się coś przypomina, że koło save'a... O właśnie. Że koło save'a coś takiego było. Taki sekrecik. O, ale fuksior. Jeszcze trochę i bym spadł. By były jaja dopiero. Okej.